Witam w kolejnym odcinku z flipowania. Wczoraj nie nagrywałem, ponieważ czekałem cały czas na paczki i się wkurzyłem, że ich nie dostałem. Wczoraj nie miałem praktycznie nic do zrobienia, także szukałem nowych gierek i pokażę wam, co udało mi się wtedy znaleźć. Także idę teraz po laptopa.
Udało mi się kupić The Last of Us, Need for Speed, Spidermana, na którym zarobimy około siedemdziesiąt złotych oraz kilka innych gierek.
Muszę teraz wysłać kilka gier, bodajże chyba pięć albo sześć, ponieważ się sprzedały. Niestety nie mam za bardzo w czym je wysłać, także będzie trochę kombinowania. Nie mam żadnych kartonów, będę musiał chyba owijać po prostu w reklamówki, ale przedtem tam rzucę folię bąbelkową. Powinienem ją mieć w aucie, tak samo jak tam powinienem mieć taśmę. Wysłałem już jedną paczkę, teraz zostaje mi wysłać jeszcze tylko cztery i ostatnia paczka ląduje tu. Dostałem info, że paczki są do odbioru, także już odebrałem. Troszeczkę już pootwierałem gier, ale resztę sobie otworzę w domu, bo teraz czekam na brata, bo on sobie kupuje jakieś jedzenie i w domu na spokojnie otworzymy. Przyniosłem już do domu i patrzymy, co tu mamy. Zaczynamy od Star Warsów Battlefront dwa. Płytka fajnie wygląda. Następnie mamy Need for Speed. Na nim za dużo nie zarobimy, ponieważ kupiłem go za czterdzieści osiem złotych. Widzę, że płyta jest leciutko uszkodzona. Nie było tego widać na zdjęciach, także nie wiem, czy robimy zwrot. Odstawiam na razie to na bok. Raczej to nie będzie miało wpływu na działanie płyty. Następnie tutaj powinniśmy mieć trzy gry. Ma-, mamy tutaj trzy gry na Xboxa. Mamy U F C, mamy jakiś Riders oraz mamy Red Dead dwa z dwoma płytami. Następnie mamy Battlefielda piątkę. Tak on wygląda. Płyta też jest w dobrym stanie. Need for Speed Heat w dobrym stanie, wszystko pięknie wygląda, także działa. I później gierka, na którą długo czekałem. Podjarałem się tym, nie ukrywam. Tego Spidermana udało mi się kupić za stówkę. Co jest? Zostaliśmy w torebce Supreme. Mogłem nie rozwalać, to byśmy sprzedali to. Oczywiście żarcik. Możecie napisać, czy to jest oryginał, czy nie. No nie wygląda. I mamy Spidermana dwójkę. Zobaczymy, jak wygląda płyta. To jest najważniejsze, bo nie widziałem zdjęcia płyty. W idealnym stanie. Kurczę, piękności. Ostatnio go sprzedawałem za jakieś sto siedemdziesiąt złotych. Także mamy tu siedem dych profitu. Najgrubsza rzecz na sam koniec. PlayStation cztery. Tak wygląda, ale widzę, mamy problem, ponieważ nie mam kabla zasilającego. A kabelek miał przyjść. Napiszę tylko do gościa na Instagramie, zobaczę, czy na pewno miał być kabelek, bo kabel zasilający, nie ukrywam, no zmienia trochę. Bym musiał tak to kupić nowy. Dobra, okazało się, że to jest mój błąd. Nie miało być w ogóle kabelka. P S cztery kabelek zasilający. Kosztuje jedenaście złotych, także nie ma problemu z tym. Dodamy sobie do koszyka. Muszę przetestować konsolę, czy działa. Tak się składa, że ja mam tutaj drugą konsolę, także podpinam tylko kabel zasilający i testujemy. Dobra. Wszystko podpięte. Dobra, i teraz włączam konsolę i testujemy.
Dobra, teraz muszę wybrać tylko H D M I trzy i skonfigurujemy sobie. Wystąpił problem, bo nie mam działających padów. Jeden z nich działał, ale nie mogę ogarnąć który i nie mam żadnego kabelka, który mógłby podładować. Także będę najprawdopodobniej leciał do kuzyna przetestować konsolę, albo on przyjdzie do mnie i podłączy po prostu pada. Bo chciałem tylko skonfigurować, sprawdzić, czy na pewno tam wszystko działa, czy się nie przegrzewa. A jak chodzi o te gierki, to dosłownie za moment sobie je wystawimy. Teraz muszę to wszystko posprzątać, wziąłem sobie worek. Jedyny minus tego flipowania jest to, że musicie mieć naprawdę dużo worków. No chyba że dostajecie fajne pudełko, które wam się przyda. Akurat tutaj dostałem same takie kartony, których raczej nie użyję, ale czasem jak dostanę takie naprawdę fajne, sprawne, na przykład tak jak tutaj dostawałem, to sobie zachowuję, żeby wysłać później gry albo telefony w tych właśnie kartonach. Teraz trzeba wystawić te wszystkie gierki na sprzedaż i dam wam taką poradę. Vinted bardzo lubi regularność i zauważyłem, że mam ogromny ruch w momencie, w którym wystawiam codziennie gry, a nie jednego dnia. Maksymalna taka ilość, jaką wystawiam w ciągu jednego dnia, to jest dziesięć gier, nie więcej, więc nawet jakbym kupił pięćdziesiąt gier jednorazowo, to i tak bym to wszystko sobie rozłożył na pięć dni, bo zauważyłem, że wtedy mam większy ruch, niżeli jakbym wystawił wszystko naraz. Wystawiłem wszystkie gry na sprzedaż, P S-a jednak jeszcze nie wystawiam, ponieważ chcę dokupić do niego kabelek zasilający. Już zamówiłem, tylko teraz czekam, aż mi go przyślą. Najprawdopodobniej będę go miał jutro i wtedy go wystawię. Wraz z grami wystawię go za pięćset złotych, a to dlatego, że patrzyłem i aktualnie w moim regionie nie ma żadnych konsol na sprzedaż, także przez to cena się podwyższa lekko i jestem w stanie sprzedać tą konsolę drożej, bo normalnie sprzedaję jakoś po czterysta pięćdziesiąt złotych. Wczoraj ugadałem też sporo telefonów, ogarnąłem dwunastkę Pro, którą będę za niedługo odbierał, ale to już w kolejnym odcinku wam to pokażę. I w dwunastce Pro trzeba wymienić ekran oraz baterię. Ogarnąłem też iPhone'a X S oraz jedenastkę i ogarnąłem kolejnego iPhone'a X S, ponieważ odezwał się do mnie widz, który chciał iPhone'a jedenaście na serwis do wymiany ekran oraz bateria. Łącznie by wyszło trzysta pięćdziesiąt złotych, ale dogadaliśmy się tak, że zapłaci mi sto pięćdziesiąt i wyśle mi swój stary telefon, czyli iPhone'a X S. I już w tym miesiącu mam ogarniętych pięć telefonów uszkodzonych do naprawy. Uśredniając te wszystkie telefony, wychodzi mi średni potencjalny zysk na poziomie trzystu złotych, na każdy telefon oczywiście. Celem w tym miesiącu jest naprawić oraz sprzedać dwadzieścia pięć takich telefonów. Zaraz będę też nagrywał TikToki promocyjne a propos tego, że naprawiam uszkodzone telefony. I to tyle na dzisiaj, w miarę krótki materiał, ale jutro wlatuje dłuższy, potencjalnie dziesięciominutowy. A jeżeli chcesz nauczyć się flipować, dołącz do społeczności, w której znajdziesz porządny kurs na temat flipowania. Pierwszy link w opisie.